W kwietniu 1961 roku, zaledwie 3 miesiące po objęciu urzędu przez Johna F. Kennedy'ego, plażę Kuby ogarnął chaos. Oddział 1400 kubańskich uchodźców, potajemnie przeszkolonych i uzbrojonych przez CIA, wylądował w spokojnym miejscu znanym jako Zatoka Świń. Misja wydawała się prosta na papierze. Obalić Fidela Castro, wywołać powstanie i przywrócić Kubę pod amerykańskie wpływy. Uchodźcy mieli za zadanie wywołać bunt wśród mieszkańców, jednak w ciągu kilku dni kraj pogrążył się w katastrofie. Kubańczycy nigdy się nie zbuntowali, a armia Castro zmiażdżyła najeźdźców. CIA oczekiwało, że Kennedy wesprze operację pełną siłą militarną USA, wsparciem lotniczym, nalotami bombowymi, a może nawet piechotą morską na lądzie. Kennedy jednak się powstrzymał. Obawiał się, że świat odbierze to jako amerykańską inwazję na Kubę. Dlatego, gdy uchodźcy błagali o wsparcie powietrzne, nikt się nie pojawił, a bez niego misja była skazana na porażkę. Dla CIA nie była to tylko nieudana misja, to było upokorzenie na arenie międzynarodowej. Ameryka wyglądała na słabą, Castro wyglądał na nietykalnego i natychmiast rozpoczęła się gra oskarżeń. Kennedy publicznie przyznał się do odpowiedzialności, ale w głębi duszy był wściekły. Uważał, że CIA wprowadziła go w błąd co do szans na sukces. Przywódcy CIA, tacy jak Allen Dulles, Richard Bissell i Charles Cabell, postrzegali Kennedy'ego jako niedoświadczonego, pobłażliwego wobec komunizmu i co najgorsze, jako kogoś, kto ich zdradził. To uczucie było wzajemne. Kennedy przestał ufać CIA, odsuwając ich od kluczowych decyzji. Od tego momentu relacje między prezydentem a jego własną agencją wywiadowczą uległy zatruciu. Dodatkowo po wydarzeniach w Zatoce Świń Kennedy zaczął planować restrukturyzację agencji oraz zmianę jej obowiązków, co miało na celu odebranie jej dotychczasowej władzy. Niektórzy badacze twierdzą, że Zatoka Świń nie była jedynie pomyłką, był to punkt zwrotny, moment, w którym CIA zaczęła postrzegać Kennedy'ego nie jako partnera, ale jako zagrożenie. Prezydenta, który mógł pozbawić ich władzy, osłabić pozycję Ameryki w zimnej wojnie, a nawet być może stanąć na drodze ich przetrwania jako instytucji. Jeśli wierzyć mroczniejszym teoriom, to właśnie tu zasiane zostały ziarna wydarzeń z Dallas w 1963 roku.